No okej, dobra, no to ten, no. Chciałem wam powiedzieć, co ja chciałem wam powiedzieć? No siema. Ogólnie to jestem ja, gram sobie dzisiaj w The Hunter. Jak umiecie czytać nazwę, no pewnie przeczytaliście, no koniec odcinka, kiedy zacznie mi, no kiedy zetnie mi kompa, albo kiedy będę miał problemy. Także, no, chyba zapraszam do oglądania, nie? <laughs> Tak mi się zdaje, I guess. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i takie tam. No, damn. No, halo, pasek. <laughs> Dobra, jest git. Mam nadzieję, że mam wszystko dobrze dostosowane. Najwyżej mnie skrzyczycie, przepraszam. Dobra, jestem, panowie. <laughs> No. Wersal. Stachu, nie byłoby łatwiej mówić na każde rzeczy, na przykład siedzenie, nie wiem, na przykład na fotel albo na łóżko, nie wiem, spanie czy coś. No. Ja. Dzięki, deska. No. Ja tego nie wycinam, nie chce mi się, panowie. Nie chce mi się, nie zdążę na dzisiaj. Poza tym i tak mi ścina, nie wiem czemu na tym, na bullshicie. <laughs> W sensie nie, jeżeli będę miał ścinki, ale w systemie. Wtedy. Wszystko jasne, no. No, już? Dobra, są wszyscy. Czekajcie, ja tu coś kombinuję jeszcze. Bo ja nie wiem czemu. Dobra. Wszystko jasne, wszystko jasne. Wszystko pewne. Dobra, no to JD, no. Ojej, Gwincior, no, siema, no ja jestem z chłopakami, nie? Stachu, DH, Ruko, wieża B6. No, no. I gramy sobie dzisiaj w The Hunta, wy macie, nie wiem, jakieś 40 klatek, ja mam stałe 60, także no ja się czuję spokowy, nie? F. No kończę ten odcinek, kiedy, no, zetnie mi kompa. Albo, no. No, fajnie będzie, dobra. Dobra! Powinniśmy się ruszać. <laughs> Nie wiem, powinniśmy się przemieszczać do jakiegoś, nie wiem, otwartego pola? Nie wiem, prowadźcie, cokolwiek. Może być las, może być otwarte pole, whatever. Chce mu się prowadzić?
No, to się źle skończy, nie? To się źle skończy. No! Tosiu, patrzę se tylko na mapę, ja... No, patrzę se na mapę. <gasps> Dobra. To będzie najbardziej ekstremalne polowanie, jesteście na to gotowi? Okej. Zatrzymujemy się tutaj. O. Szymek, masz jakąś mądrość na dzisiejszy dzień do powiedzenia? O.
Nie wiem, trzeba pić mniej.
Mniej? Mówisz mniej. Dlaczego mniej?
Bo czasem się pije za dużo, po prostu.
Okej.